A kiedy już zakwitnie wiosna w całej pełni i róży kwiat umyje świat, gdy się najskrytszych marzeń przepowiednia spełni i wionie czar miłosnych mar, ach, wtedy dla mnie też zakwitnie nowe życie. Rozkosznych marzeń w półśnie, rojeń w półzachwycie i inny przyjdzie czas, co rozweseli nas i trosce powie pas. Któż w taki czas w domu siedzieć chce? Ach, wtedy nic nie powstrzyma mnie. I wiecie, co ja zrobię? Poprzysięgłam sobie, że wykorzystam chwilę tę. Pojadę na spacer w aleje, dorożką na gumach first class. Znajomych się tłum do mnie śmieje i mkną chwile jak z bicza trzask. A rajer na głowie się chwieje, szeleści sukienka ażur. O cudne, ukochane aleje, w was szyku, elegancji wzór. Pewnego dnia znów jadąc rzucę wzrok nieznacznie i wtedy to ja spotkam go. On ze mną mimo woli też flirtować zacznie. Ukłony dwa i już mnie zna. A żeśmy tak zwyczajom naszym zwykle wierni. Naznaczę rendezvous od pewnie gdzieś w cukierni i za godzinę tam już czułe sam na sam przebiegną chwile nam. A kiedy już ściemniać zacznie się, on wtedy w pół obejmie mnie i nie tracąc słów, dorożkę weźmie znów, że to mój żar już przecież wie. Pojadę na spacer w aleje, dorożką na gumach Aude, a wrócę dopiero, gdy dnieje, pijana rozkoszą jak w śnie. Otworzą się szczęścia wierzeje i miłość zakwitnie jak maj. O cudne, ukochane aleje, wy stworzyć potraficie raj.
A kiedy zacznie już opadać liść zeschnięty, przeminie wiersz i miłość też. Pewnego dnia się zjawi zimno uśmiechnięty i słowa złe ugodzą mnie. Przypomnę sobie, żem ja tylko jest artystką, że mogę mieć miłostkę pustą, to wszystko. Lecz serce, cóż znów co, nie dla aktorki to, tam innych czeka 100. A kiedy w oczach zakręci się łza, on powie, jak ona swą rolę gra. Au revoir, ma chérie, już się sprzykrzyłaś mi. Lecz płakać ani mi się śni. Pojadę na spacer w aleję, dorożką na gumach, first class. Psia krew, niech co chce się dzieje. Z miłością i sercem już pas. A w mózgu myśl jedna szaleje, drwić, deptać i niszczyć zakłam. A cudne, ukochane aleje zapomnienie dadzą nam.